Witam, dziś recenzja telefonu Nokia szesnaście zero zero. Ja mam trzy takie telefony, wszystkie są w pełni sprawne. Yy, także tak, telefon waży osiemdziesiąt pięć gramów, posiada ekran o przekątnej jeden przecinek cztery cala i rozdzielczości dziewięćdziesiąt sześć na sześćdziesiąt osiem pikseli. No jest to bardzo mało, ale w przypadku tego urządzenia jest jak najbardziej wystarczające. Yy, pojemność baterii to dziewięćset miliamperogodzin. W przypadku tego telefonu no to tydzień użytkowania spokojnie. Yy, a w telefonie można zapisać do dwustu kontaktów. Jeszcze na przykładzie tego, yy, pokażę Wam pewną sztuczkę. Yy, za pomocą kodu można obrócić ekran. Yy, gwiazdka, kratka, yy, pięć pięć trzynaście, kratka. No jak widać, ale klawisze to się nie zmieniły. No. Także sztuczka naprawdę fajna, naprawdę ciekawa. Yy, i myślę, że dla samego tego było warto, yy, kliknąć w mój film na temat tego właśnie telefonu. Teraz przejdę już do samych urządzeń. No więc tak, ekran główny. Mamy tutaj zasięg, poziom naładowania baterii, sieć, godzinę oraz skróty. Yy, no więc tak, pierwszą pozycją w menu to jak żeby inaczej wiadomości. I tak, utwórz wiadomość, yy, skrzynka odbiorcza, pozycje wysłane, kopie robocze, czat, yy, wiadomości graficzne, yy, listy dystrybucji, wiadomości filtrowane, usuń wiadomości, licznik wiadomości, ustawienia wiadomości, edytor poleceń obsługi, e, utwórz wiadomość, no i to tyle. Potem są kontakty. No to tak, szukaj, dodaj kontakt, usuń, kopiuj, ustawienia, szybkie wybieranie, filtrowanie numerów, numery usług, szukaj.
Potem jest spis połączeń. To tak, połączenia nieodebrane, odebrane połączenia, wybierane numery, usuń listy ostatnich połączeń, czas połączeń, licznik wiadomości, potem, potem połączenia nieodebrane, odebrane połączenia, wybierane numery, to już chyba było. Potem ustawienia, to tak, ustawienia dźwięków, ustawienia wyświetlania, potem profile, ustawienia czasu, ustawienia połączeń, ustawienia telefonu, ustawienia kosztów, ustawienia zabezpieczeń, ustawienia prawego y, klawisza wyboru, potem ustawienia fabryczne i to tyle. Y, zegar, no to tak, godzina alarmu, dźwięk alarmu, powtórz alarm, mówiący zegar, ustawienia czasu, godzina alarmu, dźwięk, dźwięk alarmu. To się już potem powtarza, także nie mam pewności, yy, bo skupiam się na tym, co aktualnie mówię, a nie na tym, co było. Także mogę się w tym przypadku pomylić. To tak, przypomnienia, dodaj nowe, dźwięk alarmu, dodaj nowe i to tyle. Potem gry, Soccer League, Rapid Roll, bardzo fajna gra. Snake Xeni, Xenzia, tak? No coś takiego, ustawienia. Ja pokażę tą grę, bo tą lubię. Snake'a też oczywiście lubię. A, zapomniałem, jak to, to się gra. I trzeba osiągnąć jak najwyższy wynik. Po grach są dodatki. No to tak. Kalkulator, konwerter, minutnik, stoper, kompozytor, prezentacja, I tutaj y, jest pokaz, jak należy korzystać z telefonu. Bardzo fajny dla osoby, która dopiero co kupiła taki telefon. Potem jest, no, kalkulator już był, to to wszystko. I Lyca Mobile Service, czyli coś od karty SIM. Jeszcze pokażę, jak telefon wygląda pod klapką. No jasne, nie miałem baterii, to musiałem użyć innej. Tak samo jest z tą Nokią. Ona ma baterię od Mediateka, tylko tamta ma oryginalną. No więc tak, tak telefon się prezentuje pod kartą, Boże, pod kartą SIM, pod baterią. Nie wiem, co znaczy to T-Mobile D G I D, ale także tutaj macie tabliczkę znamionową, możecie sobie w internecie wyszukać informacji na temat tego urządzenia. Teraz, żebym to złożył tak, jak było. No, złożę to poza filmem. Także jakbym miał, to tak dalej jest. Dopóki nie wyłączymy telefonu i go dopóki nie uruchomimy ponownie telefonu lub nie wpiszemy ponownie tego kodu, to, to tak zostaje. No więc tak, telefon jest dobrze wykonany, posiada wiele przydatnych funkcji, można używać na nim bardzo ciekawych kodów. Jest bardzo prosty w modyfikacjach, to jest najważniejsze. Z takiego telefonu komórkowego możemy zrobić alarm do domu lub cokolwiek innego, lokalizator jakiś czy coś, bo ma bardzo prostą konstrukcję. Posiada mały ekran niskiej rozdzielczości, ale że przyjemnie się go recenzuje, to dam jakąś wyższą ocenę. Myślę, że osiem przecinek dziewięć na dziesięć mogę jak najbardziej tutaj dać. Także jeśli chodzi o ten telefon, to to by było na tyle. Do zobaczenia, cześć.